Przeciwko tym wszystkim działaniom e, rządu, a ich działania rządu dotyczą całego społeczeństwa, wszystkich pracowników.
Pokazać oburzenie przeciwko rządom Donalda Tuska.
Ja jako stary solidarnościowiec z lat osiemdziesiątych jadę ich popierać po prostu.
Górników też zwalniają. Z całej kompanii dziewięć i pół tysiąca ludzi zwalniają.
Ustawa emerytalna, przedłużenie wieku emerytalnego, e, umowy śmieciowe, e, w ostatnim czasie przede wszystkim zmiana w kodeksie pracy, jeżeli chodzi o wydłużenie rozliczeniowego czasu do dwunastu miesięcy.
Dzieje się coraz gorzej. Mam dzieci, które pracują, prawda, które w tej sytuacji są, się znajdują i, i, i którzy narzekają. No niestety, no, jesteśmy na bieżąco i, i jest problem z pracą, jest problem z pieniążkami, jest problem z zarobkami, prawda, z tą wysokością. No przecież dzieci mieszkają przy, przy rodzicach z tego względu, że nie, no, nie mogą odlecieć, bo, bo, bo nie stać ich na, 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 na mieszkanie.
Wydawałoby się, że górnicy są w nieporównanie lepszej sytuacji. Na przykład umowy śmieciowe ich nie dotyczą, mimo to jadą do Warszawy. Dlaczego?
Na razie ich nie dotyczą. Ja powiem tak, niejaki pan prezes Zagórowski z Jastrzębskiej Spółki Węglowej, gdyby nie związki zawodowe silne w Jastrzębskiej Spółce, chciał wprowadzić, przyjmując młodych, umowy śmieciowe. Polskie elektrownie spalają obcy węgiel, nie polski. Górnictwo zaczyna mieć problemy, więc jedziemy też we własnej sprawie. My chcemy jasno określenia przez rząd, jaka jest polityka energetyczna kraju, czy oparta na naszym węglu, czy jak się mówi, że węgiel ma przyszłość, to nasz ma przyszłość, czy obcy ma przyszłość. Jeżeli najprawdopodobniej dzisiaj będzie te ponad sto tysięcy ludzi i to nie zrobi wrażenia na tym rządzie i nie, nie zacznie się coś w kraju dziać, no to najprawdopodobniej centrale się porozumią i będzie referendum w temacie, w poszczególnych zakładach w temacie e, strajku generalnego.